Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnej recenzji, tym razem na tapecie Batman z takimi skrzydłami. Jest to około 20 elementów. Taka konstrukcja, no powiem Wam, ciekawa, tak? Coś innego. Zawsze można to jakoś sobie wykorzystać. Wygląda to, no powiedzmy średnio, tak? Gdyby to było zbudowane ze skrzydeł materiałowych, tutaj byłbym bardziej skłonny wystawić wysoką ocenę. Tutaj no też ona będzie wysoka, ale ze względu na to, że po prostu możemy to sobie jakoś przebudować, w jakiś fajny sposób wykorzystać. No jest to też coś w końcu troszkę innego niż zwykły Batman z harpunem i z pelerynką, tak? Chociaż pelerynka też by się przydała w razie W, gdybyśmy chcieli sobie je odczepić. No tutaj pelerynki nie ma. Dobrze, sama konstrukcja. No tutaj dodałem sobie te żółte świecące groszki, ponieważ dostaliśmy w zapasie po dwa, no to żeby mi się nie zgubiły, no to już je zainstalowałem do skrzydeł. Sama możliwość wygięcia ich, no jest spoko, tak? Możemy przejść tak, zbudować trochę jak statek Kylo Rena, mi się teraz kojarzy. <laughs> Pamiętacie z magazynów może Star Wars, był taki malutki statek Kylo Rena. <laughs> Tutaj, no wiadomo, troszkę odległe skojarzenie, ale kolorystyka się by zgadzała i sam kształt ich troszkę też. Tutaj martwi trochę odkryta ta część skrzydeł, że nie mamy żadnych możliwości doczepienia czegoś. No ale te z przodu tutaj no, robią całe zadanie, tak? Więc tylko tutaj tak w takiej formie go widzimy, gdy leci sobie. No okej, może być. Harpun, mamy fajny element, podoba mi się. Nie widziałem go wcześniej. Wy pewnie już go macie w kolekcji. Ja pierwszy raz widzę tego typu klocek, więc tutaj na plus. No i z tyłu to połączenie tutaj z szyją i z tymi tutaj skrzydłami. Pozwolę je sobie odpiąć w tym momencie. Tak, taki plecak, który można wykorzystać na różne sposoby. Wydaje mi się, że go mam w kolekcji, ale nie pamiętam już teraz tak naprawdę w jakim zestawie. Pewnie z jakimś gwiezdnowojennym, jeśli się nie mylę. Tak jakoś mi się tutaj nasuwa. Minusem jest też to, że zawsze te plecaki, ups, powodują, że ta główka ucieka nam do góry, tak? I ma taką żyrafiastą troszkę tą głowę, tak wysoko. No ale cóż, no nie można mieć wszystkiego. Z przodu wyraz, a z przodu, no wiadomo, że z przodu. <laughs> Pierwszy wyraz twarzy taki zacięty, pasujący do maski. No i drugi taki uśmiechnięty, no też może być. Tak jak z filmu Lego Movie, taki zawsze cwaniaczek. Dobra, tak to wygląda. Zobaczmy jeszcze nadruki. Na nóżkach nie mamy nic, zarówno z przodu, jak i z tyłu. To muszę zdekompletować, żeby Wam pokazać z tyłu torsik. Wygląda on tak, no taki klasyczny. No i z tyłu mamy taką formę.
Podsumowując, zestaw godny polecenia, choć no, ma swoje minusy. Dla chętnych zapraszam jeszcze do pozostania, żeby zobaczyć przegląd samego magazynu. A oto i nasz magazyn. Zobaczmy, co w nim znajdziemy. Standardowo komiks, tutaj nie będziemy się nad tym dłużej rozwodzić. Na pewno będzie interesowała nas, o widzicie, możecie sobie ze swoich elementów zbudować, ponieważ tutaj jest instrukcja w takiej formie, tak się prezentuje nasz Batman. Lecimy dalej, mamy plakat. Mroczny Rycerz, całkiem fajny. No, tak więc tutaj ten dodatek jest ok. No i Liga Sprawiedliwości, też minifigurki można sobie właśnie gdzieś taki plakacik powiesić. No i lećmy do samego końca. Tam będą oczywiście prace czytelników, ankieta, gdzie tam można jakiś zestawik wyrwać, jeśli wypełnicie, wyślecie pracę czytelników i standardowo mamy już zapowiedź kolejnego numeru. Tu będzie Robin w następnym, a następny ukaże się 26 maja. I tak to wyglądało. Pozdrawiam, do następnego. Cześć.